Nowe darmowe przedmioty dla każdego w Fortnite i nie, nie musisz mieć karnetu, nie musisz mieć żadnych ekip i nic w tym stylu i nie są to jakieś małe nagrody, bo jest to na przykład lotnia, kilof, malowanie do broni, czy na przykład inne mega fajne przedmioty kosmetyczne. Także podsumowując, obejrzyj ten materiał, bo po prostu dowiesz się, jak odebrać mega dużo darmowych przedmiotów po prostu związanych z najnowszym eventem i również pokażę Ci te przedmioty, także gwarantuję Ci, że nie wyjdziesz bez, bez niczego po prostu z tego materiału, także na pewno warto obejrzeć i tak mówię, nie musisz wydawać nic, każdy, ale dosłownie każdy może skorzystać z tej oferty i sobie to zdobyć, ale jeszcze chwila oczywiście tutaj, żebyście zostawili teraz subika, łapeczkę w górę, bardzo bym was to prosił, bo lecimy po siedemdziesiąt pięć k subów, wpiszcie kod SayKamstar w sklepie, będę też Ci po prostu mega, mega, mega wdzięczny za używanie mojego kodu, bo mega mi to pomaga. No i zapraszam was na codzienne live'y, codziennie wieczorem na tym kanale są live'y, także wpadajcie, zawsze jakieś gry z widzami, arenki, turnieje, jest na pewno ciekawie. Dobra, jakie darmowe przedmioty i co nas czeka? Generalnie czeka nas na przykład lotnia, kilof, malowanie do broni, plecak i na przykład spadanie oraz parę innych nagród. Generalnie do, oczywiście chodzi tutaj, jest to związane z eventem halloweenowym, ale nie będziemy się tylko tego ograniczać, także po powiem nam, wam najpierw o evencie halloweenowym, a potem omówię również kolejne eventy, które również są w Fortnite i będą one dla każdego. Generalnie kiedy będzie nowy event i kiedy będzie można to odebrać. Te przedmioty będzie można odebrać już na dniach, bo po prostu teraz pojawi się przecieki tego, a sam event zacznie się tak naprawdę prawdopodobnie za kilka dni. Ale żeby nie przedłużać, po prostu pokażę wam przedmioty. Zaczniemy sobie od lotni i darmową lotnią będzie taki cube cursor. Co to jest? Jest to po prostu właśnie coś związanego z kostką. Ciężko to właśnie powiedzieć tak naprawdę właśnie jaka to jest lotnia, jak to będzie po prostu się na tym latać. Wygląda troszkę jak lotnia do, do surfowania. Generalnie jak widzicie jest mega mega dziwna. No jest ona w kolorze kostki. Jest to właśnie jedna z nagród halloweenowych i te wszystkie rzeczy będzie można odebrać w evencie halloweenowym i zaraz wam powiem, jak będzie to można zrobić. Jest to właśnie pierwsza lotnia, no i to będziemy mogli sobie zdobyć i będzie ona dostępna dla każdego. Wygląda ona naprawdę mega fajnie moim zdaniem, no i warto po prostu sobie ją zgarnąć, no bo jest ona spoko. Co ciekawe, dzięki temu, że jest ona w kolorach właśnie Kevina, oznacza to tyle, że prawdopodobnie po prostu nasz nowy event halloweenowy będzie powiązany z Kevinem. Bardzo możliwe, no że po prostu będzie to jakiś związek z królową bądź właśnie samymi kostkami miało, więc naprawdę zapowiada się mega ciekawie. Kolejną nagrodą, którą można będzie odebrać, jest All Weather Extractor. Jest to nowy kilof, który również ma być dostępny w ramach wyzwań Halloween, czyli Fortnite Oczywiście te informacje pochodzą od leakerów i te wszystkie informacje pochodzą od Hypexa, czyli jednego z największych Fortnite'owych leakerów. Kilof, jak widzicie, wygląda całkiem spoko, no i będzie on oczywiście tak samo do zdobycia jak lotnia, no i jak widzicie jest on dosyć taki prosty, tutaj żadnego właśnie co ciekawe nie mamy motywu właśnie, Ani tutaj jakiegoś zombie, ani właśnie kostki, ani nic takiego halloweenowego, więc jest to troszeczkę dziwne, aczkolwiek no tak to wygląda. Inaczej jest już w przypadku pozostałych nagród, bo w przypadku malowania do broni, czyli Bati, mamy tutaj pokazaną naprawdę mega fajną animację, gdzie będziemy mieli po prostu nietoperki. Samo malowanie właśnie będzie prawdopodobnie animowane i też będzie ono dostępne dla każdego za darmo. No i tutaj to malowanie, jak widzicie, będzie animowane i będą po prostu po nim latać takie nietoperze. Jest to właśnie naprawdę spoko. I co ciekawe, nie jest to żadne, żadne raczej powiązanie z Batmanem, tylko po prostu jest to właśnie w tym stylu halloweenowym i naprawdę fajnie, no bo tutaj od razu to nam się kojarzy z Halloween, z takim klimatem, więc nagroda naprawdę spoko. No i kolejna rzecz, czyli tutaj jak widzicie spadanie. Co ciekawe, dostajemy również spadanie w tym roku, no i spadania również są całkiem fajną nagrodą, fajną taką formą wynagrodzenia nas. No i tutaj będzie to po prostu spadanie, takie jakby łańcuchy, no i będą one świecić na zielono. Spadanie oczywiście służy do tego, że jak lecimy w dół, no to jakiś tam mamy efekt, wygląda to naprawdę ładnie. No i też fajnie, że będziemy mogli sobie to zgarnąć, bo naprawdę wygląda to mega ciekawie. No i może być to jedno z ładniejszych spadań, szczególnie, że też idealnie wpisuje się w klimat Halloween, więc jest naprawdę spoko, ale nie jest to ostatnia nagroda halloweenowa. Hypex również, również ostatnio powiedział, że taka oto nagroda pojawi się w Fortnite. Ma być to właśnie kolejny item halloweenowy. No i jak widzicie, jest to taki <laughs> właśnie jakby soczek związany z mózgiem zombie, coś w tym stylu i ma on po prostu uśmieszek. I co ciekawe, ten plecak będzie taki reaktywny bądź z, z edytowalnym st- stylem, dlatego że po prostu będziemy mogli tą minkę, która jak widzicie jest na nim, po prostu zmieniać. Nieka będzie mogła być smutna, będzie mogła być jakaś zdenerwowana, po prostu minki na tym plecaku będziemy mogli sobie kustomizować. W tym momencie są to wszystkie nagrody halloweenowe i teraz jak będzie je można odebrać? Prawdopodobnie będzie po prostu trzeba wykonać wyzwania, które Fortnite wprowadzi niedługo i będą to wy-, wyzwania oczywiście Fortnite Merch, czyli głównego eventu właśnie halloweenowego, no i tam będziemy mogli to zdobyć. Prawdopodobnie po prostu co parę wykonanych wyzwań będziemy dostawać dany item, aż odblokujemy najlepszą nagrodę. Pamiętajcie, że są to oczywiście liki, no ale tak jak mówię, Hypex jest praktycznie w stu procentach tego pewny, no że tak będzie, a jak wiecie, jego liki najczęściej się sprawdzają, więc myślę, że tutaj jak najbardziej możemy mu zaufać. Kiedy by to się pojawiło? Prawdopodobnie pojawi się to już niedługo, dlatego że tutaj mamy trzy teorie, że pierwsza, event może pojawić się z wyzwaniami w tym tygodniu, po prostu któregoś dnia może się po pokazać ten evencik w trakcie tygodnia. Moim zdaniem ta teoria jest słaba i raczej jej po prostu nie będzie. Druga teoria, i ja właśnie tą teorię jakby podtrzymuję, czyli w przyszłym tygodniu będzie aktualizacja zawartości, czyli taka mała aktualizacja, w której Epic Games odblokuje pliki i tam właśnie powinniśmy dostać ten event. I trzecia teoria, czyli po prostu Po, za prawie dwa tygodnie we wtorek będzie kolejna aktualizacja, która będzie dużą aktualizacją i niektórzy gracze mówią, że właśnie tam dostaniemy event. Moim zdaniem po prostu w tym tygodniu będzie ta aktualizacja zawartości i tutaj dostajemy właśnie ten evencik, no bo za dwa tygodnie to by był naprawdę już odległy termin, no i myślę, że Epic Games czegoś takiego nie zrobi. Ale nie są to jedne darmowe rzeczy. Co jeszcze możemy zgarnąć? No i co tutaj mamy fajnego? Na przykład jedną z darmowych rzeczy, a właściwie darmowym eventem do zdobycia rzeczy są turnieje F N C S. Co to są? Oczywiście są to główne turnieje, czyli właśnie Fortnite Championship. No i tutaj akurat jest to zrobione tak jak zawsze, czyli po prostu będziemy musieli oglądać transmisję na Twitchu i za oglądanie transmisji będziemy dostawać Twitch dropy, czyli po prostu nagrody za oglądanie. Takimi nagrodami będzie na przykład plecak, emotki, ekrany wczytywania, czy jakieś tam po prostu graffiti. Będzie to można odebrać, tak jak zawsze odbieraliśmy co właśnie tutaj turnieje. No i ja oczywiście zawsze to polecam zrobić, aczkolwiek jak też to wycieknie, to po prostu Wam oczywiście nagram taki odcinek, bo F N C S zaczynają się już w ten piątek, także będzie można już sobie zga-, zgarniać pierwsze nagrody. No oczywiście wszystkie nagrody i tak będą dostępne na finałach i wtedy właśnie będzie można sobie wszystko odebrać. Generalnie nie trzeba tam nic robić, poza tym, że musicie mieć konto połączone z Fortnite'em na Twitchu i tak naprawdę tyle. Jest to właśnie mega spoko i osobiście tą formę polecam. Kolejną rzeczą, o której muszę Wam wspomnieć, czyli oczywiście Monopoly. Jak wiecie, w Fortnite mieliśmy przecieki, no że Monopoly pojawi się w Fortnite w formie plecaków. No i w tym momencie nie wiem, nie wiemy jeszcze, jak to będzie wyglądało, aczkolwiek w tej aktualizacji znów wyciekły kolejne pliki związane z plecakami, więc ta współpraca naprawdę ma sens i może się pojawić. Niestety nie wiadomo, czy na przykład plecaki byłyby do zdobycia za darmo, czy byłby to jakiś tryb, tryb na każdym grali i zdobywali te plecaki, czy na przykład będzie trzeba je kupić, czy na przykład będzie je trzeba odebrać, zakupio-, za, jakby kupując jakąś może grę Monopoly, czy coś w tym stylu, niestety nie wiadomo, aczkolwiek bardzo możliwe, że są to po prostu plecaki, które dostajemy za darmo, no bo jednak nie jest to jakaś super ultra nagroda, tylko taki upominek, więc bardzo możliwe, że będziemy mieli po prostu kolejny jakiś darmowy item. No i oczywiście przypominam Wam, że w tym tygodniu najbliższym prawdopodobnie będzie kolejna aktualizacja, tym razem zawartości, o której Wam wspominałem, no i podczas tej aktualizacji możemy dostać jeszcze więcej kontentu, więcej rzeczy, no bo ta aktualizacja działa w ten sposób, że po prostu Epic Games jakby zauploadowaną zawartość odblokowuje, no i po prostu jest ona aktywna w grze, także bardzo możliwe, że coś ciekawego dostaniemy. No i ja osobiście jeszcze taki chciałem dać ciekawostkę, no że dawno nie mieliśmy żadnego turnieju o skina, no i myślę, że bardzo fajnie, jakby Epic Games może akurat odpalił nam jakiś nowy turniej o skina, no i po prostu byłaby taka możliwość sobie zagrać i to zgarnąć. Wydaje mi się, że turnieje o skiny powinny już niedługo wlecieć do Forta, no po prostu strasznie dawno żadnego nie było i jest to aż dziwne. Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach, kto będzie odbierał te nagrody i jak wam się one podobają. A ja tak mówię, zapraszam was na streamki. Pamiętajcie, subik, łapeczka w górę, kodzik SayKamstar, Instagram, Discord, TikTok, Twitter, wszystko w opisie. Wpadajcie, followujcie, a życzę miłego dnia, do następnego, trzymajcie się, siema.